Ukraść.
Cześć! Cześć, witam. Tutaj znowu Klaudia. W sumie jestem ciapek. Bo mam ciapki. No i dzisiaj jesteśmy koło domu naszego.
Czekaj, bo mnie nie widać.
Schodzimy właśnie ze schodków. Tu ławeczka. Piękna. Dobra, jak zejdziemy, odstopujemy. Dobrze, zeszliśmy ze schodów, tu u nas są takie... My zeszliśmy tam na trawę.
Mieliśmy iść Mieliśmy na tą górę zejść.
No może na górę wejść? Co my, jakieś hardkorki, spinaczki czy co?
Czekaj, bo mnie nie widać.
Ale mnie strasznie ręka boli, jak tak trzymam. Nie wiem od czego. A, to chyba od wczorajszych zabaw.
Klaudia, bo mnie nie widać.
No, nie. Będziemy miały też pamiątki z dzieciństwa na filmikach. Jak widzicie, teraz idziemy dalej koło domu. Jak ktoś oglądał jeden z naszych filmików.
Ale jak ty zrobisz sobie pamiątki na nagraniu?
Normalnie.
Zrobić zdjęcia?
Cześć. Dobra, usiedliśmy na murku, ale już musimy z nią zejść, bo jest zimna. Nie chcemy nerek zimnić. <laughs>
Albo się osikać.
<laughs> Tu w ogóle jest dzisiaj taka pogoda ponura. Nie wiem czemu, ale chyba Sweet Cookie zawsze, zawsze jest w Bolkowie, tylko od poniedziałku do piątku, więc dzisiaj nagrywam z moją siostrą akurat. Bo Sweet Cookie nie ma.
Cześć.
No. Jakby co, jak nie wiecie, dlaczego Ala się nie odzywa czasami w szkole albo na mieście, chodź tu dalej, bo tam jakiś właściciel, to ten, to tylko dlatego, że się wstydzi po prostu. Ja widzicie, to też się odzywa na nagraniach, ale w szkole to, a nigdy to nie. A i sorry, że takie krótkie filmiki dodaję, ale po prostu... Oła. <laughs> Ale po prostu normalnie u mnie jak się zapełni karta pamięci, no to już w ogóle się nie da dodać filmiku.
Tam jest chyba policja.
Nie, chodź. No, tu jesteśmy już na tyłach naszych domów. Naszego domu, co ja mówię. Tu jesteśmy przy komórkach.
Pokaż im naszą komórkę.
Jejusiu. Dobra, komórka nasza tam stoi obok to kamyczka ślicznie. Dobra, chodźmy. A i jakby co?
A to jest nasz budynek.
No dobra, nasz budynek, no ślicznie, dobra. Już pokazywaliśmy na jednym z naszych nagrań, chyba że ktoś nie oglądał, to bardzo polecam. I tak w ogóle.
Witam na moim kanale. Jeśli jeszcze go nie subskrybujesz, zasubskrybuj. I zalajkuj filmy. No pokazuj, co mam <laughs> Ej, te twoje małe rączki.
Ej, czekaj, czekaj.
No, dobra. No to tu jeszcze już musimy się żegnać, bo wiecie, jak się karta pamięci przepełni, no to nie ma zmiłuj. <laughs> To było na tyle. Łapki, subki i narka!
Narka!